Witam na moim kanale przyszłych, jak i obecnych użytkowników motocykla Q J S R T dziewięćset S X. Dziękuję za komentarze, za subskrypcję. Proszę o więcej. W, w drugim filmie wspomniałem, że naciskając sobie reset w ustawieniach odnośnie czujników w kołach, naciskając reset, zniknęły mi te ikonki. Jeden z komentarzy pod moim drugim filmem właśnie też był, że pan sobie nacisnął <clears throat> i zniknęły mi te ikonki, więc chcę powiedzieć, jak to, jak to zrobić, jak to wyglądało u mnie i mam nadzieję, że u innych będzie podobnie. A mianowicie proszę spuścić powietrze, spróbować spuścić powietrze o, o powiedzmy o jedną atmosferę mniej, czyli jak z przodu, czy pół atmosfery, czyli jak z przodu ma być dwa jeden, a z tyłu dwa i pół, proszę spuścić do półtorej, a z tyłu do dwóch. Jeśli to nie zadziała, proszę nabić. U mnie w ten sposób nie zadziałało, w dół dopiero w górę, czyli dopompowywując powietrza. Jeszcze jedna ważna rzecz, ja zrobiłem to, nie wiem, czy to jest istotne dla sprawy, natomiast ja zrobiłem tak, że, do, że nacisnąłem, nacisnąłem z tyłu ten, ten właśnie tą funkcję i w tym momencie dobijałem powietrza. Dobiłem do więcej, miało być dwa i pół, ja dobiłem do trzy i później to samo zrobiłem z przodu, gdy mi się wczytało. W tym momencie, gdy dobiłem, poczekałem, wczytało się, to samo zrobiłem zrobiłem z przodu i, i już od tego momentu mam te ikonki, pokazują mi temperaturę i pokazują mi ciśnienie. Oczywiście później ustawiłem tak, jak producent zaleca. Nie wiem, czy to było istotne to, że w tym momencie akurat dobijałem, natomiast u mnie tak to zadziałało. Jeśli ktoś chce, może wcześniej dobić albo w ten sposób spróbować. Też się bałem, że bateryjki się wyczerpały albo co, i, ale, ale to nic z tego, bateryjki wszystko, bo tam przychodzą bateryjki, wszystko działa. Bałem się też, że nie ma łączności, wszystko działa jak najbardziej. Samo wskoczyło i do dnia dzisiejszego jest, funkcjonuje, pokazuje dobrze. Także jeśli mogłem komuś pomóc, bardzo, bardzo się cieszę. Lewa w górę, proszę o komentarze, proszę o, o więcej info będzie, <clears throat> więcej filmików na naszym kanale. Dziękuję bardzo, do widzenia.